Cześć wam, widzowie. I dzisiaj jesteśmy już ostatni raz w naszym hotelu w Grecji. Ale moja córka kupiła taką fajnego pluszaka. I jest bardzo ładnie! No, dobra, więc no. Ale dzisiaj też pójdzie do takiego fajnego lasu, gdzie tam się da jeździć na koniach. No i będzie ekstra. Jeny, jak ja nienawidzę wszystkiego tam konać. Okej. Chodź, kotku. Idę. Otwieramy. Zamykamy. O, dobra, powiesiłam kurz, myślałam, że się nie da. No. I tam tutaj sobie tą zabaweczkę, hura. No i dobra. Ja na tutaj swój portfel, więc coś porobię. Ale dzisiaj jest ładna pogoda. Dobra, więc za chwilę będziemy jechać. Już jak się ogarnęli i no i tam jadą. Okej, my już się przebraliśmy i jedziemy. Tylko tak. A pójdziemy tam w córkę? Aha. Hurra. Ach, muszę wszystko dać do tej torby. Klucz. A już nic nie chcesz brać? Coś ze sobą nie chcesz wziąć? Nie, mamo. Okej, teraz muszę tam... Ja... O, dobra. A da się... Okej. Dobra, no to chodź, idziemy. Dobrze. Już w tym lesie. Już w tym lesie. O. Bez ciebie, bo szkoda.
O nie! Okej, to tu, no. No. O, patrzcie, rowery. Wow, jakie piękne rowery! Przepraszam. Tak, a to państwo rowery? Tak, tylko my już nic nie chcemy, bo nie chcemy. Ale on, no, dobrze, to dziękuję. No, proszę. To dziewczynki nie pójdą. Hula, hula, a co ze mną? Przecież ty nie umiesz jeździć na rowerze. No tak, zapomniałam. Ja biorę ten łazi! A ja cień. Hula! No. Tylko czekajcie na nas. Nie idźcie za daleko. Dobrze, woo! O jest. Ej! Uj, ja też tak umiem! Wow! Dzieci! Nie jedzcie, nie jedzcie! Jeszcze nie jedzcie, nie jedzcie. O, dzień dobry, pani jest... O, dzień dobry, pani tutaj prowadzi ten las? Tak, jestem królową lasu. To nawet widać, co nie? No tak. I mam 10 małych harcerzów. Jestem policjantką lasu. Przepraszam. A, no właśnie. Znaczy, o, no właśnie. A wie pani, gdzie jest jakby taki stadion koniów? Jasne, musicie skręcić prawo, lewo, prosto i iść. Okej, dziękuję. No, proszę bardzo. Och, jak ja nienawidzę tej brudnej wody. Ona jest czysta. O co ci chodzi? Powiedz. Dzieci, ale nie jesteś za daleko. O mój Boże, królik, jaki ładny. Kis, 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 kis. To jest zając jakby coś, ale nie będę się wtrącać. Ach. Jedź dalej, bo... Ale nie za daleko! Ojej, ale wielki. Gdzie my jesteśmy? Nie wiem.
Chodźmy szybko, no, żeby ich nie zgubić. Ale to są ładnie konie. Konie. No, bardzo ładne. Co to jest? Nie wiem. Tu są jakieś piwory? A tu jakieś rzeczy. O, jakieś maty. Kompas? Lampka? <gasps> Mamo, patrz, diament! Świetnie. Daj go tutaj. Ja będę trzymać. Okej. O, patrzcie, kajaki. Ui! Gdzie? To jest kajak, nie kajaki, tylko kajak. Dobra, pomyliło mi się i tyle. Będziemy musieli chyba tędy popłynąć na to. No, na pewno. Okej, bierzemy wiosło. Ale my się nie zmieścimy. No to nie bierzemy wiosła. Ja nie chcę jechać. Dobra, no to ja pojadę. No, to jedźmy. No to jedźcie. Ach. Ui, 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 ui. Patrz, jaka ładna wiewiórka! Ej, no bardzo ładna. Hm? Ej! Eliza, patrz! Jakieś listki różne. Widzisz, jak fajnie? Wow, Bobustaw! No, Bobustaw. <laughs> Jak ty to mówisz? Tu jest jakaś żaba. Oj. Ej, uważaj! No muszę iść po tego kruka. Ka, ka, ka. O, mam go, mam go! Łap go! Ekstra, no. Więc nic tam szalonego nie róbcie. Dobrze, mamo. Dobrze, proszę panią. Ej, to dajmy je na te... O, dobra. Stajmy tu, no. Ej, tu się da usiąść. Au! Nic mi nie jest. No dobrze. Tu żabę. Słyszałeś to? No. Dzieci, co wy robicie? Idź. Dobra. Okej, teraz wy już możecie. Teraz. Bo ty nie chciałaś się na pewno przyjechać? Na pewno. Ech, zaraz my, kotku. Dobrze, tylko szybko. <gasps> Ja nie Mogę. Przyszli. Dzień dobry. A! A! Nie bójcie się nas. Jesteśmy elfkami. Elfkami? Tak. Za to, że nas uwolniliście. Co się tu dzieje? Spełnimy wasze życzenie. Właśnie. Co wy zrobiliście? Ja nie mogę, skrzat! Tu jest milion skrzatów. Co? Ojej! Spełnię wasze jedno marzenie. Mamo, patrz! Mam jednorożca! A nie ma śpiwór! O kurczę. Jezu, jaki piękny jednorożec i jaki ładny śpiwór! Chociaż będę mogła na czymś jeździć.